Dlaczego politycy kłamią przed wyborami? Znasz ten moment. Siedzisz przed telewizorem, YouTube'em albo na wiecu wyborczym i słyszysz: obniżymy podatki, podniesiemy pensje, zbudujemy tysiące mieszkań, uprościmy przepisy. Polska będzie potęgą, Polska będzie drugą Japonią. Brzmi znajomo? Tak, bo ten sam spektakl oglądamy co 4-5 lat. Zmienią się czasem twarze, czasem partie, ale mechanizm pozostaje ten sam. Powiem wprost, przed wyborami wielu polityków kłamie. I robią to świadomie, nie po to, by coś zmienić, ale po to, żeby wygrać te wybory. Scenariusz, który znamy, kampania wyborcza to teatr, a scenariusz jest zawsze ten sam. Mamy wielkie obietnice, dramatyczne wystąpienia, medialne hasła, nawet łzy, a potem zaskoczenie. Po wyborach okazuje się, że sytuacja budżetowa jest trudniejsza niż zakładaliśmy, że nie wiedzieliśmy o wszystkich danych, albo że musimy wprowadzić zmiany stopniowo. A ty jako wyborca zostajesz z ręką w nocniku. Znów. Dlaczego tak się dzieje? Bo politycy bardzo dobrze wiedzą. Nie wygrywa ten, kto mówi prawdę. Wygrywa ten, kto brzmi dobrze. Obiecywanie gruszek na wierzbie działa. Wiesz, co działa najlepiej? Obietnica, która brzmi dobrze i jest prosta. Damy ci więcej pieniędzy. Zlikwidujemy kolejki do lekarzy. Każda młoda para dostanie mieszkanie. Zrobimy to lepiej, szybciej i bezpieczniej. Tylko że nikt nie mówi jak. Skąd te pieniądze na to? Jakie będą skutki uboczne tego działania? Kto za to zapłaci? Nie usłyszysz konkretów, bo nie o konkrety tu chodzi. Chodzi o twoje emocje. O to, żebyś poczuł nadzieję, a potem oddaj swój głos. Techniki, kłamstwa. Kłamstwo w kampanii nie zawsze wygląda jak oczywista nieprawda. To często są półprawdy, czyli mówienie tylko części informacji tej wygodnej. Milczenie o ważnych faktach, czyli pomijanie tego, co nie pasuje do narracji. Wyrwane z kontekstu statystyki, które wyglądają imponująco, ale nic nie znaczą. Ataki na przeciwnika, żebyś bardziej bał się tamtych, niż tym zaufał. Na przykład polityk mówi, że za jego rządów bezrobocie spadło do 5%. To prawda? Częściowo. Ale czy mówi, że zmieniła się metodologia liczenia? Albo że setki tysięcy ludzi wyjechały z kraju? Nie, bo to już nie wygląda tak dobrze w kampanijnym spocie. Kampania to emocje. Dlatego politycy grają na twoich emocjach. Nie przekonują cię liczbami, przekonują cię uczuciami, które są w tobie. Pozdrawiam.